arhn.eu.
W październiku zrecenzowałem dla Was wersję 3DS-ową Super Smash Bros., odgrażając się, że powrócimy do tematu przy premierze wydania na Wii U. Choć u podstaw obie edycje są tą samą grą z tym samym zestawem zawodników i mechanizmów, zmiany w pozycji dużokonsolowej są na tyle znaczące, że warto poświęcić jej oddzielny materiał. Najbardziej uwypukloną różnicą jest rozmach edycji Wii U. Już wydanie kieszonkowe robiło spore wrażenie mnogością funkcji, znajdziek i trybów, których nie powstydziłaby się żadna inna gra, ale teraz to jego większy brat przejmuje należną sobie koronę. Na czele usprawnień wybija się oczywiście oprawa graficzna, która w wydaniu Wii U rozrosła się do pełnego 1080p w 60 klatkach na sekundę, co wychodzi jej zdecydowanie na korzyść. Od czasów wydania Wii z 2008 roku zmieniło się wiele, szczególnie w kwestii tego, ile dzieje się na ekranie. Akcja toczy się nie tylko na pierwszym planie, ale i w pełnym smaczku w tle każdej z aren, a animacje postaci i towarzyszące im komiksowe efekty ciosów cieszą oko poziomem przywiązania do szczegółów. Wiem, że wśród was są fotografowie lubiący cykać screenshoty, więc dostępny w grze tryb fotograficzny rozgrzewał się będzie pewnie do czerwoności, bo jest na czym zawiesić oko. Silnik gry jest zaskakująco stabilny nawet na największych planszach, w sytuacjach, gdy na ekranie wyświetla się nawet kilkunastu bohaterów i ani razu nie doświadczyliśmy spadku płynności gry. Jedynym minusem jest dostrzegalny, delikatny aliasing przy dużych zbliżeniach, ale w wirze wartkiej akcji potrzeba będzie sokolego oka, żeby go zauważyć. Jeszcze lepiej jest z muzyką. Nie będę udawał, że liczyłem, ale według zapewnień twórców w grze znajdują się aż 463 utwory pochodzące z ponad 30 marek należących do Nintendo i partnerów. W trakcie walki usłyszymy nowe i klasyczne aranżacje znanych melodii pochodzących z takich hitów jak Mario, Sonic, Pac-Man, Pokémon, The Legend of Zelda czy Mega Man. W dodatku wszystkie funkcje związane ze ścieżką dźwiękową są bogato konfigurowalne, dając nam wybór częstotliwości odgrywania danych utworów. To, jak wiele wysiłku włożono w skompilowanie podkładów na potrzeby gry, zakrawa na szaleństwo i nie skłamię chyba, jeśli powiem, że jest to prawdopodobnie jedna z najbardziej umuzykalnionych gier w historii. Ponieważ na 3DS-ie wybór dostępnych plansz związany był bezpośrednio z rozmiarami ekranu konsoli, wydanie Wii U zawiera szereg etapów niedostępnych przenośnie, w tym zupełnie nowe, większe wersje klasycznych aren przygotowane z myślą o nowym trybie ośmioosobowym. Dostępny jedynie lokalnie 8-Player Smash to imponujący wizualnie sposób na zaciągnięcie do zabawy do 7 znajomych lub bohaterów sterowanych przez komputer.
I choć fakt, że gra nie klatkuje nawet przy takim obciążeniu, robi wrażenie, to sam tryb jest raczej ciekawostką, bo próba ogarnięcia takiego chaosu jest z góry spisana na niepowodzenie. Aby obsłużyć tyle postaci, potrzebna będzie oczywiście odpowiednia liczba kontrolerów i w tym względzie autorzy również nie dali ciała, a tytuł jest bardzo elastyczny, jeśli chodzi o możliwości konfiguracji. W Smasha grać możemy dowolną mieszanką pilotów, klasycznych kontrolerów, kontrolerów Pro, pilotów z nunchakiem, no i oczywiście domyślnym gamepadem. Co więcej, posiadacze Smasha na 3DS-a mogą połączyć się z wersją Wii U i używać jako pada swojej przenośnej konsoli. Można też kupić opcjonalną przejściówkę i korzystać z klasycznej i ukochanej przez fanów metody grania padami do GameCube'a. Na brak opcji nie można narzekać. Najwięcej zmian czeka grających jednak w dostępnych trybach. Labiryntowy Smash Run wersji 3DS wyrzucony został na rzecz gry planszowej Smash Tour dla 4 osób. Choć pomysł na imprezową planszówkę wydawał się nie najgorszy, to jego przekombinowane wykonanie powoduje, że bardzo trudno wprowadzić do niego nowych graczy. Zadanie grających polega na rzucaniu kostką i bieganiu po planszy, zbierając w ten sposób bonusy do statystyki przedmioty. Część przedmiotów ma swoje zastosowanie na planszy, pozostałe w walce. Gdy zawodnicy spotkają się, rozpoczyna się pojedynek, a przegrani tracą część zdobytych bonusów. Celem gry jest zgromadzenie największej liczby znajdziek przed upływem czasu, by potem wykorzystać wszystkie zdobyte umiejętności w ostatecznym pojedynku. Wszystko komplikują mało jasne zasady pomniejszych starć, konieczność czytania długich opisów każdego przedmiotu pod presją czasu i ogólne wrażenie bezładu potęgowanego przez fakt, że tury wszystkich graczy odgrywane są jednocześnie. Smash Tour może długofalowo okazać się grywalny, ale tylko pod warunkiem, że gramy wyłącznie z ludźmi, którzy posiadają już bardzo dobre zrozumienie zasad. Początkujący szybko się tylko sfrustrują. Dużo lepiej prezentują się tryby poboczne. Classic znów składa się z szeregu bitew zakończonych pojedynkiem z Master Handem, Crazy Handem lub na wyższych poziomach nowym bossem, który w wersji Wii U otrzymał nową dodatkową formę. Najfajniejszym dodatkiem jest jednak moim zdaniem system Special Orders, w którym wykonujemy zadania dla samego Master Handa. Są to generowane losowo pojedynki odbywające się na szczególnych zasadach. Im trudniejszy pojedynek, tym wyższa pieniężna cena wstępu, ale również lepsze potencjalne nagrody do wygrania. Jeszcze fajniejsze są Crazy Orders wykonywane dla Crazy Handa. Tu zasady są trochę inne. Aby wziąć udział, musimy zużyć przepustkę, którą możemy wygrać w innych trybach, lub zapłacić słone 5000 złota. Crazy Orders również generowane są losowo, ale tu naszym zadaniem jest przetrwać jak najwięcej wyzwań na jednym pasku zdrowia, wygrywając nagrody co pojedynek. Po każdym wyzwaniu zdecydować możemy, czy gramy dalej o kolejne atrakcyjne nagrody, czy chcemy skończyć grę w finałowym pojedynku z samym Crazym. Trzeba grać bardzo taktycznie i liczyć na odrobinę szczęścia, bo porażka oznacza oczywiście, że część zdobytych nagród przepadnie.
Pozostałe tryby to już lekko zmodyfikowane punkty wspólne w wersji przenośnej. W All Star znów będziemy walczyć z wojownikami losowanymi na podstawie lat wydania ich pierwszej gry, ale tym razem od bohaterów najnowszych do najstarszych. Dostępne jest też drzewko tematycznych wyzwań, których ukończenie odblokowuje wyzwania przyległe i obowiązkowe minigierki treningowe. A jeśli nam jeszcze mało, to wbudowany edytor plansz umożliwi stworzenie naszych własnych dzieł. Niestety jest on dość toporny w obsłudze i bardzo prymitywny, umożliwiając umieszczenie na nim tylko podstawowych obiektów. Obsługuje się go za pomocą ekranu dotykowego, ale nawet wtedy nie jest to szczególnie wygodne, bo edytor jest bardzo wybredny w kwestii kształtu i rozmiaru obiektów, jakie możemy narysować. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że grze brakuje możliwości dzielenia się gotowymi poziomami z innymi użytkownikami, ale podobno Nintendo pracuje już nad taką funkcjonalnością. Mimo to społeczność gry stworzyła już szereg bardzo imponujących projektów. Szkoda tylko, że nie może się nimi podzielić. Dzięki wbudowanemu w padlet Wii U czytnikowi NFC do gry zeskanować możemy też nowe figurki Amiibo. Naszą statuetkę możemy nazwać, odblokować dla niej dodatkowe ruchy specjalne, a także wzmacniać statystyki, karmiąc zdobytymi wcześniej przedmiotami. Amiibo ma swój poziom doświadczenia, który rośnie wraz z kolejnymi toczonymi przez niego walkami. Po sesji w grze możemy potem zapisać postęp naszego bohatera, przykładając go z powrotem do padleta. W ten sposób nasz ludek będzie mógł walczyć również na konsolach innych graczy, jeśli oczywiście go ze sobą zabierzemy. Super Smash Bros. For Wii U nazwać można bez problemu najpełniejszym wydaniem tej marki. Po imponującej wersji 3DS ciężko było sobie wyobrazić, że w grze tego kalibru dałoby się zmieścić jeszcze więcej treści, a jednak dla miłośników tego specyficznego cyklu jest to z pewnością pozycja obowiązkowa, ale w kontekście niedawnej premiery edycji 3DS-owej ciężko usprawiedliwić kupowanie ich obu. Oczywiście wiadomym było, że obie gry będą do siebie podobne i dlatego jeśli jesteście już szczęśliwymi posiadaczami mobilnej kopii gry, to prawdopodobnie mieliście tego świadomość i nie będę raczej nakłaniał was do wersji Wii U. Chyba że macie pod ręką 7 kumpli do ogrywania nowego trybu ośmioosobowego.